Cześć, hej, siemano ludziska, z tej strony Robin Skateboard i witam was dzisiaj w nietypowym Q&A, ponieważ to Q&A będzie prowadzone na stojąco w moim pięknym pokoju, który dzisiaj wysprzątałem specjalnie na tą okazję. Pyknęło mi 6000 widzów, z czego jestem niesamowicie zadowolony. Udało w końcu się osiągnąć to 6000 i teraz, żeby jeszcze szybciej, jeszcze więcej napędzać moje konto, postanowiłem zrobić nietypowy Q&A. <clears throat> Jak widzicie, oświetlenie trochę poprawione, mam nadzieję, że będzie mnie dobrze widać. Oczywiście. No i co? Zaczynamy w takim razie Q&A, najnowszy odcinek Zapytaj Robina. Przeczytamy pierwsze pytanie. Jak poradziłeś sobie z wypromowaniem swojego kanału? Jak zdobyłeś stałych widzów i tak dalej? I to jest całkiem spoko pytanie, specjalnie wybrałem na tą okazję. Jak poradziłem sobie z wypromowaniem mojego kanału? Najlepsze jest to, że praktycznie w ogóle się nie promowałem. To jest śmieszne, ponieważ na moim starym kanale wypromowałem się troszeczkę dzięki Maszpierowi, który zareklamował mnie tam z raz, gdy miał chyba sam ze 100 widzów. Napisał, że jest Robin i on będzie nagrywał. Potem mi pykło chyba 100, mu 200 i potem to samo się potoczyło. Nikogo się nigdy nie reklamowałem. Wszystko, co osiągnąłem, osiągnąłem sam. Mogę się tym pochwalić, że te 6000 osób, które kliknęły, to nie jest czyjaś zasługa, tylko właśnie moja. Chyba że ktoś mnie gdzieś tam może na przykład polecił albo coś takiego, ale raczej nie do końca jestem pewny, czy ktoś kiedykolwiek tam gdzieś mnie zareklamował. Wszystko, co osiągnąłem, praktycznie osiągnąłem sam. Jak ja to zrobiłem? Sam nie wiem. Po prostu się stało. Po prostu udało mi się zdobyć tę ilość widzów od tak, samym sobą. Po prostu nie udaję kogoś, jestem kim jestem. Próbuję robić wszystko na śmiesznie, na fajnie, żeby to wychodziło <clears throat> dobrze. Pamiętajcie, że najważniejsze jest to, jacy wy jesteście i nie warto udawać kogokolwiek, bo to prędzej czy później wyjdzie. Po prostu bądźcie sobą i tyle. Jak widzicie, ja, uśmiechnięty człowiek, radosny, prowadzę sobie swoje konto, no i ogólnie tak, no nie wiem, jak poradziłem sobie, po prostu samo to się stało. Ludzie wchodzili, ludzie napędzali mi to. Im więcej dostawałem subskrypcji, tym szybciej to szło, tym więcej ludzi wchodziło. No i po prostu teraz mam te 6000 widzów, mam ponad milion już wyświetleń moich filmów. No i to jakoś idzie, no i powolutku, całkiem dobrze. Mam nadzieję, że będzie mi się powoli udawało coraz bardziej, coraz więcej zdobywać widzów. No i tyle. Chyba. Nie wiem, czy dobrze odpowiedziałem, ale mam nadzieję, że się odpowiedź spodobała. Dobra, i pozdrawiam.
Robin, jak zaczęła się twoja przygoda z YouTube'em?
No i drugie pytanie, bardzo podobne do tego pierwszego. Jak zaczęła się moja przygoda z YouTube'em? To jest dobre pytanie w sumie. Było tak, właśnie jak mówiłem, 2010 rok, koło maja.
A nawet i wcześniej zacząłem oglądać sobie filmiki na YouTubie, jak ludzie grają w gry. Przy okazji właśnie komentując. Zacząłem chyba od Bunga 21, do tej pory go oglądam i bardzo podobają mi się jego filmiki. Również to zaczęło się troszeczkę od Niezapominajki, <clears throat> która nagrywała jakąś tam grę fajną, starą, nie pamiętam już teraz dokładnie. No i oglądałem sobie ich dwóch. <clears throat> Potem znalazłem konto Meszpiera. Jak się okazało, Meszpier był z Pabianic, czyli z tego samego miasta co ja, co było wielkim przypadkiem, dosłownie fartem na całe po prostu YouTube, na całego YouTube'a, że wow, znalazłem kogoś z mojego miasta i to totalnie przypadkiem. No i właśnie przez niego zaczęło się, bo on powiedział: Robin, wiesz co? Znaczy w ogóle wtedy to, no tak, miałem, a nie, wtedy Piaskowy Wilk miałem konto jeszcze, to Wilku, wiesz co, no mógłbyś spróbować, zobaczyć, jak to ci wyjdzie. No i ja wtedy, no dobra, nie, no mogę nagrać. W sumie gra, którą bardzo lubię, Gothic. O, Gothica, dobra. No to złapałem się za Gothica, nagrałem pierwszy odcinek. Do pierwszego odcinka przesiadałem się chyba 4 razy. Za czwartym razem w końcu mi się udało jako tako nagrać. No i w tym momencie udało mi się odzyskać bardzo stare konto Robinskateboard, dzięki czemu dzisiaj mam swój nick, tak, znaczy Robin jestem w ogóle. I właśnie udało mi się wtedy odzyskać tamto konto, no i zacząłem wrzucać filmiki i ludziom się to spodobało, nawet bardzo, tysiącami wbijali pod moje filmy. No i <clears throat> teraz jest mniej więcej podobnie. Teraz oczywiście to wszystko się zmieniło, czasy się zmieniły, wszystko jest inne. Ale w sumie no, moja przygoda zaczęła się całkiem dawno temu, 2010, początek 2010 roku, także niedługo, myślę, że chyba 3 lata czy coś takiego już będzie. No i zaczęła się szybko, fajnie i myślę, że do tej pory całkiem sobie radzę i oczywiście staram się cały czas, żeby jakoś szło. Dobra, więc myślę, że odpowiedziałem na pytanie. Kolejne pytanie.
Robin, czy umiesz grać na jakimś instrumencie? Jakie jest twoje największe marzenie?
No i tak, jak widzicie, <clears throat> gram sobie na basie. No tam wiecie, brzdękam bardziej niż gram. To jest jedyny instrument, który aktualnie posiadam i na którym coś tam brzdęczę i coś tam ten, no taki sobie basik, to jest moja basóweczka. Ogólnie no nie gram za bardzo, za często na tym basie, raczej tak sobie pobrzdękuję różne piosenki, które gdzieś tam usłyszę i po prostu to jest no, instrument, który posiadam, na którym coś tam próbuję, coś tam gram. Oczywiście nie wychodzi mi to jakoś świetnie, tak zagrałem wam coś, co aktualnie sobie ćwiczę, żeby palce mi właśnie jakoś tak rozgrzać, chodziły dosyć dobrze. No i nie jest to jakoś tam super mega wybitne, nie? Nie jestem jakimś tam mega basistą, ale coś tam próbuję, coś tam gram, więc to jest taki, wiecie, takie coś, co robię.
No więc tak, ja właśnie wracam na miejsce, w którym nagrywałem. Chcecie zobaczyć mojego kota? Nie wiem, czy go zobaczycie, bo jest cholernie czarny. Neo! Kici, kici, kici. Patrzcie, to jest mój koteł i on chce wyjść strasznie z pokoju, więc go wypuścimy. No więc tak, ludzie, jak widzieliście, pograłem trochę na basówce, opowiedziałem o instrumencie, że to jest instrument, na którym trochę brzdękam. Nie jestem właśnie dobry, tutaj nie chciałem się za bardzo chwalić tym, że gram na basie, ale skoro już ktoś spytał, no to nie będę taki, powiem, że właśnie gram. Co jeszcze? Tam było chyba, zaraz sprawdzę jeszcze dokładnie, do pytania. Moje największe marzenie, wiecie co? Moim największym marzeniem chyba aktualnie to jest to, żeby skończyć szkołę, żeby to wszystko się udało, czekajcie, żeby udało mi się dobrze zdać, żebym dał radę ze wszystkim, żebym się dostał na studia i żebym je skończył również z dobrym wynikiem. I największym moim marzeniem jest to, żeby w przyszłości mieć dobrą, fajną pracę, którą będę lubił naprawdę. Swoje własne mieszkanko, nie musi być ono duże, taki własny kącik na tym świecie. I chciałbym jeszcze kolejne moje marzenie, żeby na tym YouTubie trochę mi lepiej jednak szło, żebym miał więcej widzów, więcej wyświetleń i żeby właśnie moi widzowie byli fajnymi też ludźmi, którzy będą mnie wspierać i tak dalej, a nie jakimiś, że tak powiem, goblinami, trollami, które będą siedziały i mi spamiły, że o Robin, przestań to robić, bo jesteś słaby i w ogóle, co ty robisz na tym YouTubie, o przestałbyś w końcu nagrywać, bo jesteś słaby i w ogóle. No więc tak, ja tutaj od razu tak powiem, że właśnie kurczę, czasami mnie wkurza, niektóre komentarze mnie strasznie denerwują. Na przykład jak ktoś mi pisze, że oczywiście Robin zapomniałeś, albo Jezus, jesteś takim noobem, jak mogłeś o tym zapomnieć, albo tego nie zrobić. <sighs> Właśnie, i to mnie wkurza strasznie, bo na przykład nie wiem totalnie o czymś, a ktoś mi pisze, że tego nie zrobiłem, więc jakim prawem miałbym coś zrobić, skoro nawet nie miałem pojęcia, że coś takiego istnieje. Był jakiś tam, że nie odwiedziłem jakiegoś obozu w Gothicu, coś tam, coś tam. Nawet obozu, o którym pojęcia nie miałem, bo jest w modzie Mroczne Tajemnice, ja w tego moda nigdy nie grałem, więc jak mam w ogóle wiedzieć, że coś takiego istnieje? I strasznie mnie denerwują takie komentarze, które wytykają mi, jakby siedział taki właśnie goblin, taki trolli. O, Robin, nie zrobiłeś tego i teraz będziesz cierpiał za to i cię potykam moim palcem, i teraz będziesz miał. Ja się czuję, jakby ktoś mi tak mi po prostu chciał nawtykać i wszystko i to jest takie, o Jezu, ja się gotuję od razu. Bo mnie wkurza, no zamiast mi wytłumaczyć spokojnie, na przykład, ej Robin, bo nie odwiedziłeś tego obozu, może byś tam poszedł, tam trzeba się gdzieś pójść. A nie, a nie byłeś tam, więc teraz zgiń w piecu. No i tyle, i o, mnie szlak trafia. Albo na przykład jak siedzi ktoś na przykład napisze, Siedzi taki koleś, taki przy klawiaturce, ABS-ik, lekki, taki... No, spoko odcinek. Znaczy, no, jeszcze ten komentarz to przeżyję, ale na przykład... No, całkiem dobrze, ale są czarne paski, gówno, bo bez sensu to wygląda i masz teraz w ogóle łapkę w dół za to, bo są czarne paski i się oglądać nie da, jesteś słaby jak makaron w moim rosole z soboty na niedzielę. What? Dobra, mniejsza. No i właśnie, kurczę, no czasami wychodzą takie rzeczy. Nie dość, że napiszę pod filmikiem, napiszę w adnotacjach, napiszę na Facebooku, gdziekolwiek napiszę, że w tym odcinku akurat będzie wyjątek, będę miał czarne paski na bokach, ponieważ spieprzyła mi się rozdzielczość, ale nie, Robin, bo kurde, gówno z dupy i w ogóle. No więc to też mnie wkurza. Jak o czymś piszę, a nikt nie bierze tego, po prostu nie czyta i potem pisze jakieś głupie komentarze zamiast a dobrze Robin, spoko, no skoro są te czarne paski, a w następnym nie będzie, to spoko, spoko i fajny odcinek i w ogóle. To już lepiej brzmi, a nie wytykanie błędów komuś, że coś zrobił tak na chama, no to jest moim marzeniem, żeby nie było takich sytuacji. I moim marzeniem jest, żeby na YouTubie mi dobrze poszło i moim marzeniem, żeby moja przyszłość była świetlista i otwarta prosto w moje ramiona. Dobra, mniejsza z tym i pozdrawiam również, bo tam widziałem, że pozdrowisz mnie, to rzeczywiście pozdrawiam. I kolejne pytanie.
Strasznie pozytywny z ciebie człowiek.
Oczywiście nie pytanie, ale napisanie, zdanie o tym, że jestem bardzo pozytywnym człowiekiem, które mi się strasznie spodobało, dlatego je wybrałem. Ponieważ tak, jak sami pewnie zauważyliście, w niektórych odcinkach jest tak, że jestem po prostu radosny i szczęśliwy. Tak ja próbuję teraz tego vloga zrobić, takiego, tak pokazać siebie, tak przesłać wam tą moją pozytywną energię, która mnie rozsadza. Bo powiem, że pozytywny jestem trochę, ponieważ <clears throat> przeszła mi choroba i mogę normalnie mówić, chociaż nos dalej trochę mi dokucza. I chciałbym wam przekazać trochę tej pozytywnej energii od siebie dla was. No i czasami oczywiście wychodzi w odcinkach, że Jezu, taki lekko zamulony, coś tam gadam i nie ma tam raczej dużo frajdy. Ale naprawdę uwierzcie mi, że na co dzień jestem bardzo pozytywnym człowiekiem. Wystarczy, że spytacie jakichś znajomych moich, czy coś takiego. No i ogólnie na co dzień jestem bardzo pozytywny, nawet zawsze jestem prawie pozytywny, no chyba że akurat mi nie idzie z czegoś, albo dostałem dzidę po raz 40 z matmy albo coś takiego, więc trochę wtedy mam gorszy humor. Ale na ogół jestem bardzo radosnym człowiekiem, nie przejmuję się niepowodzeniami, tylko biorę je do serca i walczę z nimi. Ale żem teraz powiedział kwestię, Jezu. Normalnie szok? Nie no, ale mniejsza. Naprawdę, no kurczę, pozytywny ze mnie człowiek, no kurczę, no <laughs> może teraz się chwalę i tak dalej, ale jak czasami widzę niektórych ludzi, takie smutasy i siedzą na przykład w autobusie i na co jadą, takie tutaj taki banan w dół i w ogóle takie, to społeczeństwo takie smutne, a człowiek tak by chciał czasami coś powiedzieć fajnego i w ogóle. Dobrze, że mam znajomych, z którymi można pogadać normalnie i się czasami pośmiać i w ogóle i tak troszeczkę tej radości też pokazać, że człowiek ma, bo czasami to aż tak smutno i nie fajnie. No dobrze, ale też pozdrawiam, dziękuję za te miłe słowo i lecimy do kolejnego pytania.
Jaki masz numer buta?
I pytanie, jaki mam numer buta? Nie wiem, dlaczego wybrałem to pytanie, szczerze powiedziawszy, ale chciałem... Tak, numer buta, Jezu, czy ja mam czysto... O Jezu, ale ja mam skarpetki brudne. A chciałem wam pokazać moją stopę i powiedzieć, jaki mam rozmiar. Nie, dobra, to wam pokażę buta. Dobra, znalazłem jakiegoś buta w szafie. Oto but, jakkolwiek by nie wyglądał, jest to but. I ja mam rozmiar stopy 40 chyba 3 aktualnie. Chyba tak, jak kupuję buty, to zazwyczaj 43 biorę. Jest to taki średni chyba rozmiar. Ogólnie sam mam 1,73 m albo 4, nie jestem teraz pewny. Za wysoki to nie jestem. Buta mam normalnego, więc wszystko u mnie w porządku, jakimś mutantem nie jestem i w ogóle wyglądam całkiem spoko. Okej, byłem odłożyć mojego buta i powiedzieć więcej, że tak, no ja jestem takim sobie człowieczkiem. O, może wam tak pokażę. O, nie mam nóg oczywiście, jak każdy człowiek, który nagrywa na YouTubie, nie mam nóg, tylko tutaj twarz. No i ogólnie, no tak, no jestem sobie taki, więc buta mam 43, więc taki normalny rozmiar, no i myślę, że odpowiedziałem na pytanie, dlatego lecimy do kolejnego.
Będziesz kiedyś kontynuował serię z Minecrafta?
Czy będę kiedykolwiek jeszcze kontynuował serię z Minecrafta? Przygody Koksika były, pamiętam oczywiście, dwa odcinki, nawet jeden chyba był półtorej godziny, więc o, szaleństwo. Ale czy będę kontynuował przygody z Minecrafta? W ogóle ostatnio właśnie tak myślałem, a może sobie nagram parę odcineczków z Minecrafta. Po czym tak stwierdziłem, ale jak nagrywać to na oryginalnym koncie. Wchodzę na Allegro, patrzę, a tam Minecrafty za złotówkę i takie, o mój Boże, jak ja chciałem kupić, to kosztowało chyba 60 zł ten Minecraft, a teraz można za złotówkę kupić. I właśnie zastanawiam się, kurde, ale gdzie leży kruczek w tym wszystkim? I tak myślałem, a jakby tak kupić i sprawdzić? No i niestety aktualnie nie ma za bardzo hajsu, nawet złotówki na koncie moim bankowym. Będę musiał wskoczyć do wpłatomatu i wpłacić hajsik i spróbować kupić tego Minecrafta za złotówkę i zobaczyć, czy to działa. Bo w sumie jakby zadziałał ten Minecraft za złotówkę, to bym wtedy mógł nagrać normalnie. I tam piszą normalnie na tych aukcjach, że wszystko, że dostęp do serwerów normalnych, wszystko jest legalne, w ogóle najnowsze wydanie Minecrafta, własnego skina, można mieć, no wszystko normalnie jak w premium. I ja właśnie się zastanawiam, cholera, co tu jest nie tak? Ale jak to zadziała i będę ten, to może coś nagram z tego Minecrafta. W sumie tam Minecraft spoko, trochę pobuduję, zobaczymy jak to pójdzie. No ale mniejsza, no nie planuję do końca również tego tutaj Minecrafta wrzucać, ale zobaczymy. Może jak będzie okazja, to coś się zobaczy, pokaże. Dobra, kolejne pytanie.
Którego wolisz cycka, prawy czy lewy?
Nie wiem, czy chodziło o moje, ale chyba lewy jest bardziej napompowany, siła! <laughs> Nie no, żartuję oczywiście. Tutaj pytanie takie z dupy trochę. Cycki są napakowane, ja zdjąłbym koszulkę, ale zaraz tutaj się zlecą kobiety, nie chcę, żeby tutaj mnie wszyscy oglądali. Jak ktoś chce mnie obejrzeć, to niech przyjedzie do mnie na prywatną sesję i zapraszam tylko panie. Niestety panowie musicie przecierpieć, nie będziecie widzieć mojej klaty. <laughs> Nie no, żartuję oczywiście, to zabrzmiało strasznie gej, znaczy no, nie, to zabrzmiało dobrze, ale prawie zabrzmiało gejowo trochę, no mniejsza. Ogólnie tak, no pytanie kolejne z dupy, czy wolę prawego czy lewego cycka. O, oczywiście jeśli nie chodzi o moje, to oba lubię. Cycuszki są fajne. <laughs> A jeśli chodzi o moje, to cokolwiek, to nie wiem, czy lewy, czy prawy, chyba lewy. Nie wiem, w ogóle lewa strona jest fajniejsza, znaczy, no, <laughs> Nie wiem, jak odpowiedzieć na to pytanie. Jezus, wybrałem sobie pytanie, a teraz nawet nie wiem, jak odpowiedzieć na nie, tak żeby było śmiesznie, fajnie i w ogóle.
Jak bardzo gry komputerowe zmieniły twoje życie? Lubisz latające kretoszczury? Jaka według ciebie powinna być idealna gra RPG?
I kolejne pytanie. Jak gry komputerowe zmieniły moje życie? To jest pytanie całkiem ciekawe, ale w sumie nie zmieniły one jakoś bardzo go, bardzo, bardzo, ponieważ w sumie granie no, towarzyszy mi na co dzień, coś gram, coś tam montuję, coś tam sobie gram, pogrywam. Nie zmieniły one mojego życia bardzo, zmieniły je na tyle, że po prostu mam mniej czasu na wszystko inne, co jest śmieszne, ale nie, ogólnie nie zmieniły one życia mojego bardzo mocno, gry komputerowe. Po prostu są, nie nauczyły mnie one trochę rzeczy, wiadomo, no, czasami wzruszyły serduszko, czasami wkurzały, no na pewno refleks trochę też mi się poprawił przez granie i tak dalej, ale gry komputerowe jednak, kurczę, nie do końca. Właśnie najbardziej żałuję to, że gry zabierają tyle czasu, jeśli chce się coś przejść, coś grać i coś nagrywać i tak dalej, to trzeba poświęcić na to dużo czasu, którego czasami brakuje. I właśnie to jest ten minus przy graniu, że troszeczkę trzeba pocierpieć z tym czasem. No i niestety potem w szkole czasami jest lipa, jak człowiek siedzi, gra i nagrywa zamiast się uczyć i potem wychodzą kwiatki różne. I jeszcze tutaj pytanie kolejne. Czy pamiętam latającego kretoszczura? Oczywiście. Tum, tum, tum. Latający kretoszczur był zbagowany w Gothicu 1. W odcinku, gdy szedłem do nowej kopalni. Bardzo fajnie to wspominam. Ogólnie przeżyłem szok latające kretoszczury w Gothicu, co się dzieje. Ale pamiętam, jest to bardzo śmieszna sytuacja. Czasami sobie do tej pory włączam w sumie ten moment w Gothicu. Śmieję się często z tego, jaki w ogóle wtedy śmiech miałem, jakbym, nie wiem, kura gdakała, takie albo coś w tym stylu. Brzmiało głupio, ale sama sytuacja w sobie bardzo fajna i śmieszna.
I jeszcze pytanie właśnie, jakie RPG według mnie byłoby najlepsze? Najlepsze RPG to by były cycki, miecze, magia i rozpierducha. Nie no, tak naprawdę dobre RPG to fajnie jakby tak, na pewno dobra, fajna fabuła, zmieniająca się, wciągająca, coraz bardziej zawikłana, mniej więcej tam wiecie, jakieś dungeony, jakieś tam lokacje zajebiszcze i tak dalej. Taki powiedzmy trochę Skyrim, tylko że jeszcze podpicowany. Na pewno dodane elementy z życia codziennego, czyli na przykład własny dom, możliwość posiadania małżonki, własnych dzieci. To też trochę w Skyrimie chyba było nawet, w dodatku jest na pewno w Skyrimie. Ogólnie jeszcze takie, wiecie, no, co tam jeszcze takiego? Takie elementy życia codziennego, bo RPG ma w założeniu być takie właśnie historią, ale też taką podobną do życia normalnego. Na pewno jeszcze, żeby system i walki i tak dalej też właśnie, kurde, definicją dobrego RPG, jak dla mnie, to jest właśnie taki Skyrim, chociaż tam troszeczkę mi brakowało niektórych elementów. Pustość świata trochę mnie wkurza. Znaczy, może nie pustość, ale były duże tereny, ale tak naprawdę no, biegłeś przez nie i tam no, nic się praktycznie nie działo. Była fajna eksploracja świata, ale jednak brakowało mi w niektórych momentach. Na przykład zamiast głupiej polany, to na przykład biegniesz przez tą polanę i nagle zapadasz się pod ziemię, bo się okazało, że było urwisko tam jakieś, znaczy była jakaś grząstka ziemia i wpadasz nagle do jakiejś jaskini pełnej jakichś trollów, nie? O coś takiego, nie? Żeby zaskoczyć gracza nie tylko tym, że po prostu biegniesz przez tam jakiś piadyliard czasu, aż w końcu dojdziesz do jakiejś jaskini. Na przykład biegniesz i gdzieś randomowo w randomowym miejscu nagle zapada ci się ziemia, albo coś takiego, nie? Jakieś elementy zaskoczenia dodać. Wtedy by było bardziej ciekawie na pewno. Ogólnie fabuła i tak dalej. No ciężko stwierdzić, jaki RPG by był dobry tak naprawdę. Trzeba by było raczej takie pytanie zadać twórcom gier niż człowiekowi, który gra w to, bo po prostu ja wolę dostać produkt, sprawdzić to, powiedzieć, co jest źle i wtedy jakoś by się wtedy do tego doszło, niż ja bym miał sam wymyślić cokolwiek, bo ja w wymyślaniu jestem słabszy, wolę grać. <laughs> Dobra, kolejne pytanie.
Ile masz lat?
Tutaj od nowego widza pytanie, jakiego jestem wzrostu? Czy ja dobrze tam przeczytałem? A nie, ile mam lat? Dobrze. Ja mam prawie 20 lat. 27 stycznia skończę 20. Może po mnie nie widać, ale tak, prawie 20 lat już mam, to jest szok i niedowierzanie, bo ja się czuję jak jakiś troll 15-latek. <laughs> Nie, oczywiście żartuję, jestem trollem. Ale nie, naprawdę, mam prawie 20 już lat. 19 i 10 miesięcy? Nie wiem, nie chce mi się teraz myśleć nad tym. No ale tak, no prawie 20 na karku.
W sumie jakoś ten czas leci śmiesznie całkiem. No i tyle, no 19, 20 prawie. W styczniu, 27 stycznia mam urodziny dokładniej. No i tak, prawie 20 lat, więc możecie ocenić, czy wyglądam młodo, czy staro na swój wiek, czy odpowiednio. W sumie ciężko stwierdzić, bo dużo ludzi mi mówi, że wygląda strasznie młodo, jak na swój wiek, więc no, 20 na karku, mam nadzieję, że nie zaskoczyłem was tym, ale i tak, tak jak mówiłem, czuję się na jakieś 16 powiedzmy. Nie czuję się jakoś mega dorosło przez to, że mam prawie 20 lat, więc nie wiem, czy to dobrze, czy źle. Po prostu, no tak, 20. Dobra, kolejne pytanie, chyba już przedostatnie albo ostatnie.
Czy zrobisz funny moment z każdej serii?
I teraz tutaj kolejne pytanie. Czy zrobisz funny moment z każdej serii? Nie zrobię, bo ja nie mam śmiesznych momentów w swoich seriach. Ja w ogóle nie jestem śmieszny. Nie no, dobra, tak naprawdę żartuję. Fajny moment, fajny pomysł, ale niestety ja tych momentów nie dostrzegam. Często wy, jako widzowie, coś was śmieszy, a ja na przykład tego w ogóle nie postrzegam jako śmieszne, to jest też całkiem fajne. Ale jeśli macie jakieś zapamiętane momenty właśnie w moich seriach, to możecie mi wysłać link właśnie, znaczy na przykład jak się odcinek nazywał i minutę momentu, w którym to się działo. To wtedy na pewno będzie mi fajniej znaleźć te momenty i może jakąś małą sklejankę z takich śmieszniejszych momentów zrobię. Ale to, tak jak mówiłem, no ja nie potrafię dostrzec tego, czy coś jest śmieszne, czy nie, dlatego liczę jak coś na was w tym wypadku. No i chyba ostatnie pytanie już nam się zbliża, dlatego powoli będziemy kończyć.
Gdybyś był zwierzakiem, to jakim?
I teraz kolejne pytanie od kolejnego widza, czyli jakim byłbym zwierzakiem, jakbym miał być zwierzakiem? Coś w tym stylu. Dobrze. Tak myślałem, jakim bym chciał być zwierzakiem, ale nie wymyśliłem za dużo. Jakim bym chciał być zwierzakiem? Już wiem! Gąsienicą!
Udało mi się, marzenie spełnione.
No i <laughs> jeszcze jedno pytanie, nie zauważyłem go wcześniej. Mam nadzieję, że gąsienica wam się podobała sprzed chwili. Jeszcze tutaj jest pytanie o...
Wisisz nam specjala Where's Guru, pamiętasz? Planujesz w tę zimę wyjazd w góry?
Pamiętam o tym Where's Guru cały czas i pamiętam o chromaninach z Gothica 1. Spoko, to będzie jakiś specjal, myślę, że na jakieś tam 7000 na przykład widzów lub coś takiego. Znaczy ogólnie jakiś odcinek specjalny to będzie raczej. I jeszcze pytanie, czy gdzieś się wybieram w zimę? Mam nadzieję, że się uda na snowboardzie trochę poszaleć. Mam nadzieję, że trochę się uda na snowboardzie poszaleć, tak jak mówiłem. Moim pięknym.
Och, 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 ja się przytulę, bo już nie mogę się doczekać. I tak jak mówiłem, może wyjadę w góry, a może gdziekolwiek, tylko żeby pojeździć. Na moim snowboardzie. Chyba zmienię nick na Robin Snowboard. Co wy na to? <laughs> Nie no. Dobra, koniec żartów głupich, nie będę się przytulał do deski. Tak jak mówiłem, chciałbym się wybrać gdzieś w góry albo gdziekolwiek, gdzie będzie jakaś górka, z której będzie można fajnie sobie zjechać. Jak widzicie, mój snowboard już tylko czeka, aż wyruszę. W ogóle snowboard mam Ravena, bardzo fajna firma i w ogóle. Muszę oddać jeszcze go do woskowania i smarowania, ale to już tam mniejsza. No i tak jak mówiłem, chciałbym gdzieś wyjechać, fajnie by było wyjechać, naprawdę bardzo bym chciał pojeździć sobie na snowboardzie. Ogólnie planuję też, gdy już pojadę na snowboard, nagrać coś ze snowboardu, ponieważ no, jeżdżę całkiem, całkiem, no, jestem samoukiem tak w ogóle, nie? Ale nagrać bym coś mógł. Ogólnie pokazać wam, że snowboard jest fajny, naprawdę fajny. Chyba moja najbardziej ulubiona deska, najbardziej lubię właśnie jeździć na snowboardzie. I chciałbym wam pokazać, że to jest bardzo fajna sprawa, jazda na snowboardzie. I tyle, dobra. Deska jest strasznie długa w ogóle, nie? Znaczy to jest kawał deski, to jest naprawdę <laughs> wielkie. Jak widzicie, aż dotąd mi sięga. Jest położona teraz na ziemi, stoi równo ze mną, więc mogę sobie tak brodę mi zasłania. O, więc tak. No i w sumie co tam? Myślę, że możemy kończyć to Q&A. Mam nadzieję, że wam się podobała taka forma mniej więcej, trochę śmieszna, trochę pogadania i trochę tych wszystkich różnych elementów. Moja desko. No to hyc. Dobra, nie no, żartuję oczywiście. Dobra, więc tak. Dziękuję za obejrzenie, mój Robin Skateboard. Pamiętajcie, zadawać pytania, albo nie, właśnie nie, nie zadawajcie pytań. Tym razem proszę was w komentarzach, abyście pisali mi challenge do wykonania. Znaczy się jakieś głupiutkie, śmieszne, fajne zadania, które mógłbym zrobić. Więc no, coś w stylu takim, że na przykład piszecie mi: o, Robin, zatańcz przy okazji śpiewając Barbie Girl, albo Robin, nie wiem, zjedz kanapkę i popij ją masłem w płynie, <laughs> albo jakiś taki, nie wiem, liczę na was, że wymyślicie coś śmiesznego, głupiego i fajnego. Wybiorę takie najfajniejsze zadanka, powiedzmy, do wykonania i następny Q&A będzie trochę taki na śmieszno, taki bardziej challenge'owy, zadaniowy i w ogóle. No i tak, no i to tyle. Dzięki za obejrzenie, mam nadzieję, że podobało wam się. Postaram się to ładnie zedytować, zrobić i w ogóle. No i do usłyszenia w kolejnym odcinku. Siła, moc, pamiętajcie oglądać, subskrybować, łapkować, komentować, robić cokolwiek wam się żywnie podoba. No i do usłyszenia w kolejnym odcinku. Na razie, cześć!